Cześć, witajcie moi drodzy serdecznie na kolejnym odcinku. A dzisiaj taka fajna, luźna pogadanka z nad jeziora. Tak jak w tytule, czy warto podpisać ugodę z bankiem, jeśli mieliście kredyt we franku szwajcarskim. No, a więc dzisiaj taka pogadanka. Zapewne z Was pamięta rok 2008, kiedy to były takie modne kredyty we franku. My osobiście tutaj z żoną również go wzięliśmy. To była połowa roku 2008. No i staraliśmy się o kupno mieszkania. Mieliśmy tam trochę wkładu własnego, niedużo, ale mimo to bank robił nam problemy, bo twierdził, że nie mamy zdolności kredytowej. To dziwne, bo kredyt, o który się ubiegaliśmy, był niewysoki, tam około 100 tysięcy złotych, poniżej 100 tysięcy, bo mieliśmy, tak jak mówię, duży wkład własny. A mimo to bank robił problemy, że nie mamy zdolności kredytowej. To w sumie <laughs> mnie zaciekawiło, dlaczego tak się stało. No i o dziwo, w złotówkach nie mamy zdolności, a mieliśmy zdolność we franku szwajcarskim. Pewnie nie jedno z Państwa się spotkało właśnie z takim procederem. No i co, no nie było wyjścia, trzeba było podpisać umowę i po prostu ten kredyt wziąć, wiadomo, nie? Dzieciak był mały, półroczny, z rodzicami się mieszkać nie chciało, no to trzeba było się jak najszybciej wynieść na swoje, nie? Myślę, że wielu z Was jest w podobnej sytuacji lub było. Także no dzisiaj mamy rok 2023, połowa tego roku praktycznie mówiąc. No i po 15 latach zdecydowaliśmy się, żeby podpisać z bankiem ugodę. No teraz tutaj motorówka przepłynęła z dosyć dużą prędkością i no i <laughs> trochę fal nam zrobiła, więc troszeczkę to nagranie dziwne będzie. No ale dobra, za chwilę się widzimy z powrotem. Ale jak to wyglądało? No bank najpierw wyszedł nam z pierwszą propozycją ugodową. No i tam nam zaproponowali, że nam zdejmą 25 tysięcy z kapitału do spłaty. Ja tak sobie myślę, mówię, kuźwa, co to jest za wałek? Przez 15 lat płacisz kredyt, on już powinien być praktycznie spłacony po 15 latach, bo to była kwota poniżej 100 tysięcy złotych.
A tu się okazuje, że kapitał do spłaty był jeszcze wyższy po 15 latach niż jak w dniu, co go braliśmy, słuchajcie. To się nazywa dopiero wałek stulecia. No ale nic, pierwsza ugoda była przez bank zaproponowana. 25 tysięcy w minus, nie? No oczywiście na to się nie zgodziliśmy tutaj z żoną, bo była to propozycja po prostu tak bezsensowna, że nie do przyjęcia, po prostu śmieszna propozycja. No i czekaliśmy dalej. Na rynku zrobił się szum wokół tych kredytów. Za jakieś dwa kolejne miesiące otrzymaliśmy drugą propozycję. Prawie 50 tysięcy kapitału mniej do spłaty. No ja sobie tak kuźwa myślę na zdrowy rozum chłopski. No z jakiej racji ja mam jeszcze tyle płacić tego kapitału, jak przecież 15 lat płacę, to już to wszystko jest dawno spłacone. A bank mi tutaj niby wychodzi z propozycjami, że no mamy taki dobry gest tutaj, że chcemy z wami podpisać ugodę i tak dalej, i tak dalej, nie? No i słuchajcie, co dalej? No oczywiście na drugą propozycję też się nie zgodziliśmy, no bo wiedzieliśmy, że lepiej oddać tą sprawę do sądu, wynająć sobie kancelarię, no i po prostu na spokojnie poczekać do zakończenia sprawy i tą sprawę zamknąć i mieć zero tego kapitału do spłaty. No ale nic. Druga propozycja została przez nas odrzucona. I znowu za jakieś 2 miesiące kolejne bank wyszedł z kolejną propozycją. Trzecia już z kolei propozycja. W tej trzeciej propozycji było, że bank nam zdejmie prawie 80 tysięcy złotych kapitału do spłaty. Więc zobaczcie, jak oni umią się sprytnie targować. Pierwszą odrzuciliśmy, drugą odrzuciliśmy. Trzecia propozycja prawie 80 tysięcy kredytu mniej do spłaty. Oczywiście na to się również nie zgodziłem. No i ta pani, która do mnie dzwoni, tak to się nazywa opiekun ugodowy. Pani, która do mnie dzwoni z banku, się pyta, jaka ugoda by nas w takim razie interesowała, bo już trzecią z kolei odrzuciliśmy. No i ja tej pani powiedziałem wprost. Powiedziałem wprost, że jeżeli mamy być uczciwi i podpisać tę ugodę, to doskonale i pani wie, i my wiemy, że ten cały kredyt frankowy to był jeden wielki przekręt wszechczasów. Ja dosłownie jej tak powiedziałem przez telefon. Ona mówi, ale słucham pana propozycji, co pan proponuje? No to ja zaproponowałem, że kapitał do spłaty 0 złotych. I rozstajemy się polubownie, nie ma tematu, kredyt jest zamknięty. Ja mówię, i tylko na coś takiego mogę przystać, bo jeżeli oddam sprawę do sądu, to ja ugram znacznie więcej. Ugram sobie jeszcze na górkę pieniądze.
I po prostu będziecie jako bank na tym dużo bardziej stratni. Biorąc pod uwagę te wszystkie dyrektywy unijne, które wyszły, no to będziecie bardzo mocno w plecy. Ja z tą panią szczerze rozmawiałem, no i w końcu ta pani, taka cisza nastąpiła w słuchawce i ta pani sobie myśli, myśli, mówi, wie pan co, ja nie mogę podejmować takich decyzji, będę musiała się skonsultować z kimś wyżej ode mnie. No ja mówię, no to pani się skonsultuje, porozmawia i jak już będzie pani coś wiedzieć, to pani do mnie ponownie zadzwoni. No i minął kolejny tydzień po tym telefonie. Dzwoni ta sama miła pani, opiekun ugodowy, i twierdzi, że bank przystał na naszą propozycję, że kapitał do spłaty jest 0 złotych. Jak widzimy, banki na początku próbują coś ugrać, dlatego nie gódźcie się od razu na pierwszą czy drugą propozycję, którą bank wam złoży. Targujcie się tyle, ile chcecie ugrać, tak? Jeżeli czujecie się poszkodowani na taką kwotę, no to dążcie do tej kwoty i nie poddawajcie się po pierwszym czy drugim telefonie, po pierwszej czy drugiej próbie ugodowej, tylko walczcie o swoje. Fakt, że jeżeli byście złożyli sprawę do sądu, no to poczekacie tam 2-3 lata, no teraz może nawet już więcej, bo teraz to się taki wysyp tych pozwów zrobił po tej ostatniej dyrektywie unijnej, po tych wszystkich zapiskach, że teraz to już lawinowo pozwy do sądów będą składane i może nawet poczekacie i 4 lata na swoją rozprawę. Wcześniej był to termin jakieś 1,5 roku do 2 lat. No teraz się to znacznie wydłużyło i będzie się jeszcze dalej wydłużać, bo coraz więcej ludzi jest świadomych i po prostu śmiało i zdecydowanie oddaje te sprawy do sądu. Także sami musicie sobie przekalkulować, co wam się lepiej opłaca, czy oddać sprawę do sądu, ile macie tam jeszcze tego kapitału wam zostało do spłaty, czy po prostu z bankiem się twardo negocjować, targować i... No mi to przypominało w naszym przypadku akurat takie trochę targowisko, bo ja mówię, ile ja chcę, pani mówi, ile może, nie? No i w końcu jak czwarta z kolei próba ugodowa zapadła decyzja, że kapitał do spłaty jest 0 złotych. No i na taką ugodę mogliśmy z żoną przystać. No, trwało to trochę, ale się udało. Zmierzam do tego, żeby wam po prostu przekazać, że warto po prostu walczyć o swoje. Nie warto przyjmować pierwszej czy drugiej od razu propozycji ugodowej banku. Bez względu na to, jaki kredyt ten we frankach macie, bo sam kredyt we franku był kolosalnym wałkiem i to po prostu w ogóle taki produkt nie powinien zaistnieć na rynku polskim. I doskonale musimy sobie z tego wszyscy zdawać sprawę.
No i teraz, jeśli chodzi o kosztorys, no ile kosztuje wynajęcie kancelarii, tak? To wszystko zależy, jaką kancelarię Państwo wynajmiecie. Jeżeli weźmiecie te takie bardziej popularne, te większe, no to będzie to coś na tej zasadzie, że będzie zaliczka, tam jakaś kwota zaliczki 4000 zł na początku, jakieś tam inne dodatkowe drobne opłaty. Natomiast później po zakończeniu sprawy będzie to kwota procentowa od wygranej w sądzie kwoty, tak? No i te kwoty mogą być różne, no. Dlatego to jest wszystko kwestia przeliczenia sobie, wzięcia kartki długopisu do ręki, policzenia sobie wszystkiego i dojścia do jakiegoś wniosku, co wam się bardziej opłaca, a co nie. O, i znowu motorówka nam fal narobiła, ale to nic, to się zaraz uspokoi. A dlaczego w ogóle dzisiejszy film jest kręcony z nad takiego pięknego jeziora? No odpowiedź jest prosta, bo płacąc kolosalnie wysokie raty, nie było nas stać na takie wycieczki, żeby gdziekolwiek jeździć, tylko człowiek, wiadomo, patrzył, żeby starczyło na ratę kredytu, na jakieś tam inne opłaty. I jest takie polskie <clears throat> powiedzenie, nie ma miedzi, dupa siedzi. Czyli <laughs> po prostu jak nie masz pieniędzy, żeby gdzieś jechać, bo musisz większość swojej wypłaty zostawić bankowi, no to niestety, ale siedzisz w domu, więc ja się tak powiem wam szczerze, zacząłem zastanawiać po 15 latach, jaki jest sens takiego upierdolenia się na długi okres czasu. Po prostu wiadomo, kupno mieszkania i tak naprawdę przez te wszystkie lata płacenia tego kredytu jesteś więźniem tego systemu. No jesteś więźniem, po prostu nigdzie się z dupą nie ruszysz, bo musisz zapłacić ratę. Cały czas ta rata będzie ci gdzieś tam z tyłu głowy siedzieć, tak? Więc warto w ogóle rozważyć wzięcie <laughs> kredytu. No i wam powiem, że się zupełnie inaczej żyje. Nie wiem, czy pamiętacie Państwo takie tamte czasy, jak kiedyś w ogóle nie było takich produktów na rynku jak kredyty. Ludzie sobie jakoś radzili i byli po prostu szczęśliwi, bo nie byli uwaleni tymi długami, tylko każdy po prostu radził sobie jak mógł z tego, co miał i tyle, nie? Ludzie czuli się wolni, a teraz macie takie, że wszyscy są uwaleni, muszą tą ratę płacić i tak dalej, nie? Dlatego z jednej strony wiadomo, że kredyt nie jednej osobie pomógł, ale z drugiej strony te kredyty hipoteczne moim zdaniem powinny być na zupełnie innych warunkach udzielane.
Na warunkach takich, że w razie utraty roboty czy jakiejś tam choroby poważnej, to po prostu nie stracisz mieszkania. A jak wiecie, to te wszystkie hipoteki są właśnie zabezpieczone mieszkaniem, twoją nieruchomością, którą sobie kupiłeś właśnie za ten kredyt, więc no tutaj jest wiele, wiele do życzenia w tym wszystkim. A poza tym banki, my z żoną myśleliśmy, że są instytucją zaufania publicznego, a jak widzimy po tym wałku frankowym, który się teraz wylał po 15 latach, no to jak widzimy, nie za bardzo można ufać, tak, instytucji publicznej takiej jak bank, ponieważ możecie stracić dużo, dużo więcej. No na szczęście mamy to za sobą. Kredyt został zamknięty po 15 latach. Lepiej po 15 niż po 30, bo różnie mogło być. Także chciałem powiedzieć, żebyście walczyli o swoje, jak nie w sądzie, to ugadać się z bankiem, ale nie od razu na pierwszej czy drugiej ugodzie, tylko spokojnie poczekać na trzecią, czwartą ugodę i zobaczycie, że znowu zaświeci również dla Was słońce. Jeszcze chciałem powiedzieć, że ostatnio miałem taką śmieszną sytuację w pracy, bo planowaliśmy sobie z kolegami urlopy letnie. No i tam się pytam kolegi, kiedy planujesz urlop, w jakim czasie chcesz wziąć? A on mówi, no, że on w tym roku nie bierze, on tam nie ma nic w planach. On tam sobie tylko tam podziobie po jednym dniu, tak sobie będzie wybierał, nie? A ja mówię, to jak to, nigdzie się nie wybieracie? No i on mi mówi, że tam nigdzie nie jedzie, tam sobie podziobie po jednym dniu. No ja się pytam, a czemu? On mówi, no, że kupił po prostu chatę na kredyt i ratę ma 3000 złotych. No i niestety rozpoczyna taki etap w swoim życiu, że będzie po prostu spłacał to przez kupę lat, w zasadzie przez 30 lat płacić ratę i się nigdzie z dupą nie ruszyć, bo trzeba płacić za kredyt, nie? No to jest takie trochę niewolnictwo na własne życzenie, bo kupujesz sobie chatę, płacisz wysoką ratę, przez 30 lat jesteś uwalony i nie masz kasy tak naprawdę na nic, nie? I z tego życia, co z tego, że masz te cztery ściany, jak z tego życia nie możesz korzystać, jesteś takim niewolnikiem na własne życzenie. Więc sami widzicie, jak ten system niesprawiedliwie działa. A to dlatego, że po prostu wszyscy za mało zarabiamy. Bo ten system jest tak stworzony, żebyś zarabiał mało, a żebyś wydawał dużo. I żebyś był po prostu tym niewolnikiem przysłowiowym.
Bo człowiek, który żyje na godnym poziomie, to go nie tylko stać na dom czy mieszkanie, ale poza kredytem stać go jeszcze na wiele, wiele innych przyjemności, tak? Takie powinny być zarobki. A dlaczego nie są? No bo w takim systemie żyjesz. On został tak skonstruowany, żebyś nie zarobił za dużo, tylko żebyś sam z siebie zrobił niewolnika. Bo wystarczy, że kupisz nieruchomość i jesteś uwalony na wiele lat. Tak działa ten diabelski system, w którym żyjesz. Dlatego też zwracam się tutaj przede wszystkim do ludzi młodych, którzy dopiero rozpoczynają swoją przygodę kredytową, <laughs> kredytowo-hipoteczną, że jeżeli macie możliwość, to korzystajcie z innych możliwości mieszkania. Są różnorakie możliwości. Kredyt jest tylko jedną z opcji i starajcie się tego unikać, bo po prostu będziecie nieszczęśliwi. Co z tego, że będziecie mieli te cztery własne ściany i tak naprawdę nie będziecie sobie mogli nigdy na nic pozwolić przez wiele lat. Jeżeli kredyt będzie podpisany na lat 30, a przeważnie takie są udzielane, no to po prostu macie całe życie po prostu będziecie płacić tą ratę i będziecie klepać biedę, no bo ratę do banku trzeba zapłacić. Jak nie zapłacisz tam 3-4 rat, to bank ci wypowie umowę, zlicytuje ci mieszkanie i tyle będziesz miał z tego swojego zakupu. Dlatego jeżeli macie możliwość, wybierajcie inne opcje. No, my z żoną teraz dopiero czujemy, że żyjemy. Po 15 latach płacenia rat kredytu hipotecznego, dopiero teraz możemy sobie pozwolić na to, żeby gdziekolwiek wyjeżdżać, kupić sobie to, co chcesz, nie patrzeć na kasę, że no tutaj nie ma, bo cały czas ta rata kredytu hipotecznego gdzieś tam z tyłu głowy ci siedziała. Nie ma na to, nie ma na tamto i tak minęło 15 lat. Na szczęście tylko 15, tak jak mówię, bo mogło być gorzej, mogło być 30. No warto się nad tym zastanowić, czy po prostu warto taki kredyt brać. No jeżeli macie później przez 30 lat do samej emerytury klepać biedę od miesiąca do miesiąca tylko dlatego, że spłacacie cztery ściany, no to moim zdaniem to jest bezsens. Bo zamiast żyć na ziemi jako człowiek szczęśliwy, żyć godnie, to na wszystko zawsze brakuje, a zresztą chyba większość z Państwa wie, jakie dzisiaj mamy ceny, jaką drożyznę kolosalną i po prostu no nie żyje się dobrze, tak? Jeszcze 10 lat temu było inaczej, a dzisiaj to jest dramat jakiś po prostu. Te ceny w sklepach to są tak dramatycznie wysokie. Do tego sobie dolicz ratę kredytu hipotecznego i tak naprawdę w pewnym momencie zacznie na coś brakować, nie? Nie zapłacisz raz tego, później raz tamtego.
Dlatego ten system jest skonstruowany na to, żeby po prostu zrobić z siebie niewolnika. Bo gdyby był to uczciwy system finansowy, w którym żyjesz, no to w tym momencie żyłbyś godnie jak człowiek. Pomimo tego, że spłacasz mieszkanie, tak? Zarobki twoje by były dużo wyższe, adekwatne do cen, które masz w sklepach i żyłbyś godnie jak człowiek, tak? Mógłbyś sobie pozwolić na jeszcze wiele różnych fajnych rzeczy, oprócz tego, że płacisz kredyt za mieszkanie, czy tam jakiś dom jednorodzinny. A niestety tak nie jest. Jest tak zrobiony system, że po prostu każdy ma na styk. Oczywiście jest tam elita kilkuprocentowa osób, że żyją sobie na wysokim poziomie, ale to jest tylko kilka procent osób. Niestety większość społeczeństwa żyje w biedzie. No dobra, słuchajcie, my pomału kończymy, bo robi się późno, do domu mamy sporo kilometrów. Wypiję kawę i będziemy się pomału zwijać. Jak dzisiejszy odcinek się Państwu podobał, to oczywiście zapraszamy na kolejny. Zostaw lajka, zostaw subskrypcję, będzie nam miło. Zapraszamy wszystkich. No i co? Do następnego odcinka zatem. Cześć! Pa, pa! Cześć, cześć!
Cześć.
<laughs>